Witam wszystkich. Dzisiaj lecimy z kolejnymi zajęciami. Wzmacniamy dzisiaj nasze nogi. Uda, pośladki. Jedziesz ze mną. Zaczynasz od rozgrzewki, nogi na szerokości bioder. Opuść biodra, wciągnij brzuch. Wdech i wydech. Wdech nosem, wydech ustami. Jeszcze dwa powtórzenia. Wdech i wydech, wdech i wydech. Unosisz brodę w prawo, w lewo, na zmianę, w miarę spokojne tempo. Ostatnie dwa i jeszcze raz. Pół koła z przodu, spójrz do boku, na zmianę. Ostatnie dwa powtórzenia i jeszcze raz. Bardzo dobrze, barki góra, w dół. Wdech, wydech. I szybciej z akcentem do dołu. Raz, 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 raz. Oddychaj spokojnie. 4, 3, 2, 1. Jeszcze szybciej. Raz. Cały czas w dół. Rozluźnij ręce, tylko barki. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Koło barkami z przodu do tyłu. 4, 3, 2. Zmień kierunek z tyłu do przodu. 4, 3, 2, 1. Ręce do przodu, trzymasz biodra w miejscu, skręt na zmianę. Wydech. Bardzo dobrze, dajesz ostatnie 4 powtórzenia. 3, 2, 1. Jedna dłoń na boku, druga wzdłuż ciała, skłon. Z wydechem. Biodra w miejscu, ciążesz ciała na dwóch nogach.
Z każdym razem jeszcze bardziej pogłębij skłon. 4, 3, 2, 1. Ręką do boku, wyciągnij się ciałem za rękę. Z wydychem. Trzymasz brzuch mocno wciągnięty w siebie. Ostatni. 4, 3, 2, 1. Wyciągasz się ręką w przeciwną stronę. Wydech, wracasz wdech. Zostaw biodra w miejscu i niby chcesz sięgnąć na ścianę. Wydech. Ostatni. 4, 3, 2, 1. Zmień stronę. Najpierw skłon do boku. Ostatni. 4, 3, trzymaj biodra w miejscu. 2, 1. Za ręką do boku. Brzuch wciągnięty. Dawaj, opuść barki. Sięgasz do ściany. Wydech. Wydech. Ostatni. 4, 3, 2, 1. Ręką na przeciwną stronę. Dawaj, dawaj, dalej, coraz dalej. Trzymasz biodra w miejscu. Ostatni. 4, 3, 2, 1. Dłonie na biodrach, kolana delikatnie ugięte, biodra do przodu, wydech. Napnij brzuch i pośladki, do tyłu wdech. Spokojne tempo, wyczuj swoje mięśnie. Wyczuj, że pracujesz ciałem. Z każdym razem z przodu na sekundę się zatrzymaj. Utrzymaj tą pozycję z napiętymi pośladkami i brzuchem.
Ostatnie 4 powtórzenia. Dawaj. I 3, i 2, i 1. Biodra z boku do boku. Kolana ugięte i masz kołyskę w biodrach. Oddychaj spokojnie. I 4, 3, 2, koło biodrami. Bardzo dobrze, zmieniasz kierunek koła. I 4, i 3, i 2, i 1. Ułoż dłonie na kolana, zrób pół koła kolanami na zewnątrz, od siebie. Zmień kierunek koła do siebie. Ostatnie 4, 3, 2, 1. Nogi razem, pół koła kolanami w jeden bok i w drugi. I 4, 3, 2, 1. Koło stopą od dużego palca do małego. Zmień kierunek od małego do dużego. Zmień nogę od dużego do małego. Z delikatnym naciskiem na śródstopie. Wyczuj każdy palec na macie. Zmiana kierunku. 4, 3, 2, 1. Nogi szeroko, stopy, kolana skieruj do przodu. Przenosisz ciążę ciała na jedną nogę i na drugą. Ciągnij brzuch. Możesz zrobić delikatny skłon ciałem do przodu. Oddychaj spokojnie. Kolano nad stopą.
Oddychaj spokojnie, dawaj, trzymasz się. Bardzo dobrze, ostatni. 4, 3, 2, 1. Wyprostuj kolana, ręce szeroko do boku, rozciągnij. Zrób skrętoskłony, dłonią do przeciwnej stopy, drugą do sufitu. Jeżeli jest Ci za nisko, to do kolana. Nogi na razie nic nie robią, nieruchome. Z wydechem sięgasz dłonią do przeciwnego kolana lub do stopy. 4, 3, 2, 1. Podnosisz ciało do góry i złącz nogi razem. Kolanem do brzucha, ręce do przodu. Wydech, do dołu, wdech. Stopa na siebie, flex. Trzymasz proste ciało. Z wydechem również napinasz mięśnie brzucha. Dawaj wyżej kolano, z każdym razem tak wysoko, jak możesz, jak ci się uda. Wysoko, do brzucha. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kolanem do siebie, prostujesz nogę do przodu, ręce do boku, stopa na siebie, flex. Wracasz kolano i nogi razem. Wdech, wydech, wdech, nogi razem. Ręce szeroko, otwórz ręce szeroko na ścianę, ręce również pracują w miarę naprężone. Dawaj, dawaj, trzymaj ciało, wyciągasz się za czubek do góry. Ćwiczysz ze mną.
Dobrze, dobrze. Jeszcze troszeczkę. Ostatnie 4 powtórzenia. Raz. I 3. I 2. I 1. Nogi na szerokości bioder lub troszeczkę szerzej. Zwykły przysiad. Wdech, do góry, wydech. Kolana są nad stopami, biodrami delikatnie do tyłu, ciałem delikatnie do przodu. Na górze z każdym razem napinasz pośladki z wyczuciem. Ćwiczysz i słuchasz swoje mięśnie. Wdech, napnij, wdech, napinasz. 4, 3, 2, 1. Nogi razem, weź ręce przed sobą, ściśnij mocno, podnosisz kolano i zrób wykop do przodu i na zmianę. Z wydechem. Trzymasz proste plecy, trzymasz brzuch. Przeciwną ręką dodaj udar do przodu. Wykop od kolana, czyli najpierw kolano, wtedy wykop. Silna ręka, silna noga. Proste plecy, wydech. Trzymasz brzuch, trzymasz plecy. I 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wracasz, nogi na szerokość bioder, zwykłe przysiady. Wdech, góra, wydech. Napinasz mocno pośladki. Kolana są nad stopami, dawaj. Z każdym razem niżej biodra, opuść niżej. Możesz mieć bardziej spokojniej tempo, jeżeli chcesz. Kolana nie prostujesz do końca, zawsze zostaw delikatnie ugięte, bo koncentrujesz się nie na kolanach, a tylko na udach i na pośladkach.
Ostatnie 4, 3, 2, 1. Nogi razem, ręce przed sobą, wykop. Podnosisz kolano, wykop. Na zmianę z wydychem, przeciwną ręką udar do przodu. Ręce naprężone. Nie mamy ślimaczków, tylko napręż ręce. Zrób udar. Akcent do przodu. Trzymaj brzuch, trzymaj plecy. Od kolana wykop. Dajesz, dajesz, jeszcze ostatnie. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wdech, wydech. A teraz połącz sobie przysiad i wykop do przodu, czyli siadasz do dołu, wdech. Przechodzisz na jedną nogę, kolanem do siebie i zrób wykop do przodu. Siadasz na dwie nogi. Wdech, na jednej wykop. Połącz przysiad i wykop.